Ruszasz biegiem, ignorując ból po uderzeniach, który rozlewa się po całym twoim ciele. To nie jest teraz istotne. Istotne jest to, aby uciec. Istotne jest to, aby śmierć twoich kamratów nie poszła na marne. Doskakujesz do przywiązanych koni. Zewsząd dochodzą cię krzyki pojmanych Scoia'tael. Wiesz, że ludzie szybko się z tym uporają. Masz dosłownie kilka chwil. Wybierasz siwka i wskakujesz na niego. Parsknął, gdy go dosiadłeś i chwyciłeś za wodze. Spinasz konia i czujesz, jak wyrywa się natychmiast do przodu. To koń lekkiej jazdy Kaedwen. Czujesz jego moc pod sobą i w tym momencie ludzie cię dostrzegają. Wbijasz pięty w boki, dobywając lekkiej szabli przytroczonej do siodła. Ostrze lśni, kreśląc przepiękny łuk i rozcina jednego z Kaedweńczyków, który miał pecha i stał ci na drodze. Szabla jest zabójczą bronią, choć ta ludzka, wykuta w Ard Carraigh, jest dla ciebie zbyt ciężka. Dobra, masowo kuta wystarczy legionom ludzkich żołdaków, ale nie równać się jej z elfią Saberą. Krzyk i alarm natychmiast przelewa się przez obóz. Alarm! Łapać zbiega! Strzelać do elfa chędożonego! Zabić! Zabić! Bełty świszczą ci wokół głowy, przecinając letnie wieczorne powietrze. Koń pracuje jak maszyna, a jego stalowe mięśnie poruszają się pod napiętą skórą, gdy raz po raz przeskakuje nad przeszkodami. Musi ci się udać, musi, bo wiesz, że w akcie zemsty te małpy wymordują twoich ziomków. Niech krew starszego ludu nie płynie na zmarnowanie. Wysadzasz się z obozu, zostawiając za sobą harmider i chaos. Przed tobą polana i zagajnik, który ją okala. Za tobą obóz. Kaedweńczycy szybko się ogarniają i dosiadają swoich koni. To nie biedna, pierdolona piechota, to lekka, lotna brygada kaedweńskiej jazdy. To najlepsi jeźdźcy. Musisz od nich odskoczyć, inaczej cię dopadną. Ściągną z siodła i zamęczą na śmierć. Co robisz? Cześć, tu Karczmarz, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was do udziału w naszej grze paragrafowej, która odbywa się na grupie Karczmarza na Facebooku. Wystarczy, że tam wpadniecie, zalogujecie się i przeczytacie tekst. Następnie podejmiecie decyzję i oddacie swój głos na jedną z trzech opcji. Opcja, która będzie miała najwięcej tych głosów, będzie pchać fabułę w danym kierunku. Czy uda Wam się przeżyć, czy uda Wam się uciec? Wszystko zależy od Was. Zapraszam do wspólnej zabawy. Oby nam się!